31 sierpnia jest święto państwowe, to jest święto Solidarności i Wolności, ustanowione w związku z wydarzeniami sierpniowymi, ich końcem, czyli porozumieniami sierpniowymi z 31 sierpnia 1980 roku. I ja dzisiaj idę na ulicę, żeby zobaczyć, czy ludzie w ogóle wiedzą, co to za święto. I jeżeli w ogóle kojarzą, to co zostało z tych ideałów tamtejszej Solidarności, co zostało zrealizowane, które partie jeszcze może będące na scenie, a które odwołują się swoim rodowodem do tamtych idei związkowych, cokolwiek jeszcze z tego w swoim programie mają. Który jest dzisiaj, 30? To jutro, jutro jest rocznica. 31 sierpnia.
Mhm.
Święto Solidarności i Wolności, tak to nazwali.
Super.
I czy pan wie, co to jest w ogóle?
Solidarność?
Nie, ta rocznica.
Nie, pierwszy słyszę.
Nie słyszał pan o tych porozumieniach sierpniowych z 80 roku? No bo to jest na cześć tych, to święto na cześć tamtych porozumień, kiedy powstała Solidarność jako związek zawodowy.
Znaczy, nie bardzo. Okej, znaczy wiem, że był taki epizod, ale
A wie pan w ogóle, o co wtedy walczono?
no, walczono z obaleniem Polski Ludowej, której duże wpływy tam płynęły.
W 80 roku?
Tak, no.
No wtedy to walczono o wolne związki zawodowe.
Okej.
W 89 to już politycy przyszli, nie było już związkowców i oni już sobie chcieli obalać coś tam.
Mhm. Okej. Okej.
Pan jakoś świętuje to?
Nie.
Ja też nie. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dzięki serdecznie.
Nazywa się Dniem Solidarności i Wolności. Czy pan wie, co to za rocznica?
Oj, niestety nie.
31 sierpnia
Niestety nic mi nie świta.
1980 rok. To jest na pamiątkę tamtych wydarzeń 80 roku. Dzień Solidarności i Wolności.
Niestety.
Wtedy zawarto tak zwane porozumienia sierpniowe, kiedy powstał pierwszy niezależny związek zawodowy Solidarność. Jeszcze w czasach PRL.
Mhm.
Co pan myśli o tamtych czasach? I co pan w ogóle myśli? Czy kojarzy pan 21 postulatów?
Nie.
Nic pan na to. Czyli dla pana Dzień Solidarności i Wolności nie znaczy nic.
No niestety na to wygląda tak. Niestety nie wiem, co to jest dokładnie za święto.
Oni świętują i te pisowce, i te peowce. Wszyscy, którzy mają rodowód solidarnościowy, świętują. Zresztą to święto państwowe ogłoszone, tylko dnia wolnego nie zrobili. To wtedy by pan coś wiedział, jakby był wolny dzień, nie?
Standardowo. Nie, raczej nie, też nie.
Też nie, też nie. Mhm. No dobra, oni świętują, my nie świętujemy. Nie ma czego za bardzo świętować. Czuje się pan wolny? Taki w pełni wolny?
Wydaje mi się, że tak.
Że tak. No, to jeszcze niech pan będzie solidarny.
Bezpośrednio.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rocznica, która jest nazwana teraz Świętem Narodowym, jest Dzień Solidarności i Wolności. Czy pan wie w ogóle, co to jest?
No niespecjalnie.
Niespecjalnie? A kojarzy pan coś takiego jak porozumienia sierpniowe?
Coś mi się obiło uszy, coś kojarzę.
No to właśnie na pamiątkę tych porozumień. I ja się pytam ludzi, co zostało z tych postulatów, które wtedy były, Solidarność ogłaszała 21 postulatów. Czy to wszystko zostało zrealizowane, że teraz świętujemy?
No to nie mam pojęcia.
Nie ma pan pojęcia, co to były za postulaty.
Nie.
No, a było na przykład, żeby pracował pan do 55 roku życia tylko, do emerytury.
Mhm.
Dobry pomysł, bo teraz są 67.
No wiem.
I jak pan myśli, który był lepszy? Tamten pomysł, którego nie zrealizowali?
Szczerze to nie wiem, bo tak osobiście to wolałbym krócej pracować, ale tak ogólnie to nie wiem, jak co jest lepsze.
No. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Czyli wolności. Ja się pytam ludzie, czy wiedzą, co to jest za święto.
Święto Wolności i Solidarności, czyli wolność i solidarność.
Tak, tak. No, ale w ogóle skąd to się wzięło? Co to za święto? Wie pan?
No święto Wolności i Solidarności na pewno jest związane z Solidarnością, obchodami.
Czego właśnie?
No właśnie, no to trzeba by się zastanowić.
31 sierpnia.
Czy jest porozumienia sierpniowe, tak?
O, dokładnie, porozumienia sierpniowe. No i w związku z tym pytam, czy pan uważa na przykład, że te wszystkie partie, które no, duże, PiS, PO, to mają rodowód solidarnościowy, tak?
No tak.
One się wywodzą gdzieś tam kiedyś z Solidarności.
No starsi działacze na pewno tak.
Tak. Ale to wtedy się zbudowały te pierwsze partie w tak zwanych wolnych wyborach. I ja się pytam, czy zostało coś z tych ideałów sierpnia jeszcze w tych partiach, jak pan uważa?
Znaczy w niektórych osobach pewnie coś zostało, ale w większości chyba nie, bo ostatnio...
W których? Osobach, aha. Mhm. Czyli ta idea związkowego, wolności związkowej i tak dalej, to to, co było w 31 sierpnia, kiedy zalegalizowano Solidarność w 80 roku, tak?
No tak, no ale czasy się zmieniły, żyjemy trochę w innym państwie, w innym ustroju.
Ale to związki nie są już potrzebne zawodowe?
Znaczy związki zawodowe na pewno są potrzebne w dużych zakładach przede wszystkim.
No właśnie.
No,
Ale poziom uzwiązkowienia jest kilkakrotnie mniejszy niż był wtedy właśnie.
wie pan, nie interesuję się tym, bo nie mam na to czasu. Teraz kiedyś, ja pamiętam te czasy, kiedyś człowiek miał jednak więcej czasu, teraz są wszyscy zaganiani, więc no nikt nie zastanawia się nad tym, ile osób należy do związków zawodowych, ile nie.
Mhm.
No z tego co pamiętam, kiedyś Solidarność, Związek Zawodowy, miała 10 milionów ludzi.
Tak.
No ja wtedy jeszcze nie należałem, bo byłem uczniem, ale pamiętam, że 10 milionów ludzi należało do Związku Zawodowego Solidarność, a teraz nie wiem, ile ludzi jest w Polsce.
Tak.
Na pewno jest też mniej pracujących chyba.
No jest kilka, no tak, kilkakrotnie. No i nie ma tych wielkich zakładów prawie, że.
A no właśnie, no.
Ale na przykład te postulaty sierpnia, no, które teraz czcimy Święto Solidarności i Wolności, wtedy ten ruch miał 21 postulatów. Jeden z postulatów na przykład to był, żeby na emeryturę mężczyźni szli w wieku 55 lat, a kobiety 50. Nie zrealizowano tego.
No i na pewno już się nie zrealizuje, no bo wie pan, Wszyscy dłużej żyjemy. Dłużej żyjemy.
Ale czy chcemy dłużej robić?
Znaczy nie, no, ja to jestem tego zdania, że każdy powinien iść jak najwcześniej na emeryturę, żeby skorzystał, szczególnie, że pokolenia, które przeżyły okres po, tak, upadku całej tej komuny, no zostały najbardziej tym dotknięte.
No właśnie. Z życia, właśnie. Tak, w tamtych czasach było ciężko.
Najciężej tak, wiadomo, te etaty, nie etaty, nie było pracy, teraz może troszeczkę lżej jest, nie było pracy. No i nie było mowy o związkach zawodowych, bo każdy miał jakąś tam działalność i tak to jest. No. A co z tego wyjdzie, zobaczymy za kilka lat, bo to...
Dobra, dziękuję panu bardzo.
I ja dziękuję, do widzenia.
Do widzenia panu, nawzajem. Bo za chwilę jest takie święto narodowe w Polsce. Za 2 dni. Pan wie jakie?
Rocznica wybuchu II wojny światowej.
To też, ale dzień wcześniej jest też rocznica. To się nazywa
31 sierpnia.
Narodowe Święto Wolności i Solidarności. Pan wie, co to za święto?
Kiedyś słyszałem o tym święcie, ale nie jest ono chyba jakoś...
Wolny dzień to z tego powodu nie jest, ale to jest jako państwowe święto.
Nie jest rozpowszechniona wiedza na ten temat, tak powiem.
No właśnie, a wie pan, z czym to się wiązało?
Bo nie jest tak, że o tak się o tym dowiedziałem.
Jak to jest też rocznica, 31 sierpnia, ale którego roku i co się wydarzyło?
Nie potrafię powiedzieć, od razu powiem.
Porozumienia sierpniowe. 80 rok, kiedy zalegalizowano Solidarność.
Lata 80., tak. To już coś kojarzę więcej teraz.
No i jak pan teraz po latach może ocenić, czy dla pana coś znaczy to święto Solidarności i Wolności?
No, na pewno był to jakiś taki pierwszy znak, że coś się poprawi w Polsce po tych latach, to znaczy to jeszcze komunizm wtedy trwał, prawda?
No, tak.
Ale był to jakiś znak, że jest szansa na jakąś poprawę pewnie po tylu latach.
No bo potem jeszcze był stan wojenny, no to jeszcze idzie.
Był stan, no i wcześniej też były też takie walki, prawda, w Poznaniu.
No ale właśnie, czy pan wie, co to były za walki i o co w 80. latach, w 80 roku?
Czy potrafię powiedzieć, o co były te walki? O to, żeby była jakaś partia, która będzie mogła być trochę bardziej niezależna od władz.
No właśnie nie bardzo.
Nie bardzo?
To chodziło przede wszystkim o legalizację niezależnego ruchu związkowego, związków zawodowych. To, co pan mówi, to już było w 89, kiedy już chciano się dorwać do żłoba.
Tak, rozumiem już teraz.
Wtedy chodziło o materialne tak naprawdę, o bytowe rzeczy i o wolność związkową, żeby ta wolność istniała. Po 10 latach od tego czasu to już politycy się pojawili, a już związkowców nie było.
Rozumiem, to już teraz rozumiem, o co chodzi.
Ja dzisiaj pytam ludzi o jutrzejszą rocznicę, bo to jutro jest Dzień Solidarności i Wolności.
Aha.
Czy pan kojarzy, co to jest w ogóle za rocznica?
Kojarzę.
Czyli?
Ja jestem Finem i byłem w Polsce już, kiedy powstała Solidarność. Byłem na stoczni, poznałem Lecha Wałęsę.
Aha, no tak.
Jeśli to jest z tym związane.
To jest z tym związane, jak najbardziej.
Tak, oczywiście, że tak.
Chodzi o porozumienia sierpniowe z 1980 roku.
Tak.
A pan zna trochę Polskę, rozumiem.
Znam.
No właśnie. Jak pan myśli, co zostało z tego, bo w 80 roku walczono o niezależny, wolny związek zawodowy Solidarność.
Tak. Tak jest. Tak.
Tam były takie postulaty typu wolność słowa i tak dalej, ale tam nie było jeszcze nic o zmianie ustroju politycznego w Polsce.
Tak.
Czyli to był generalnie ruch związkowy. Co zostało dziś w Polsce, kiedy ten ruch związkowy w Polsce jest bardzo nikły, bo wtedy była 10-milionowa Solidarność, teraz należy tam kilka procent ludzi do związków zawodowych.
Tak, pamiętam. Tak, a to wielka szkoda, wielka szkoda.
Co? Wielka szkoda, właśnie.
W moim kraju, Finlandii, są bardzo silne związki zawodowe i one rzeczywiście, tak, w Skandynawii tak, i oni rzeczywiście bronią praw pracowniczych, nie mieszają się tak mocno do polityki i to jest bardzo
Ja wiem. W Skandynawii w ogóle tak jest? Tak. Mm. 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 Mhm. Mm.
dobry system.
Rozumiem.
Ja miałem tu gości kolegów z Fińskiego Związku Budowlańców.
Mhm.
Mieliśmy tu spotkanie z miejscowym związkiem.
Tak.
Bardzo ciekawe spotkanie i oni tutaj koledzy z Polski powiedzieli, że niestety są słabi, że potrafi na jednej budowie być kilkanaście związków zawodowych.
Bo jest niski poziom uzwiązkowienia, to ja wiem.
Tak jest i ci Finowie powiedzieli, no to nie musimy do tego dopuścić, nie możemy do tego dopuścić w naszym kraju.
To wie pan, kiedyś nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydało taką ulotkę w Danii, no też kraj skandynawski, w którym informowało przedsiębiorców, jak obchodzić te przepisy związkowe, co Duńczycy się bardzo zdenerwowali, bo też uważają, że to jest jakaś podstawa ich ładu, prawda, który tam istnieje.
Tak, tak. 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 Tak, tak, tak.
A proszę mi powiedzieć, czy pan uważa, że, bo wie pan, w Polsce są takie dwie partie, PiS i PO, takie dwie największe. Obie mają rodowód solidarnościowy.
Tak, tak.
Kiedyś tam wyrosły z tego.
Tak. Mhm.
Czy myśli pan, że z nich zostało cokolwiek z tamtych czasów? Z tej idei, która wtedy była?
Ja nie chcę jak gdyby zająć żadnego stanowiska, ponieważ nie mam prawa głosu w Polsce i nie chcę tutaj oceniać, ale rzeczywiście rodowód ten sam i pamiętam wojna na górze i różne podziały.
Ja rozumiem. Mhm. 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 Mhm.
Szkoda, szkoda, ale
W Polsce się mówiło, że ci ludzie weszli na grzbietach robotników do władzy po prostu.
no tak się mówiło, tak, tak.
Mhm.
Ja bardzo ceniłem Jacka Kuronia, oczywiście tych bohaterów tych zmian.
Tak. Mhm. Mhm. Byli tacy ludzie, jasne, jasne.
Inne czasy są teraz, inne są czasy, natomiast widzę, jak młodzież na przykład powraca powoli do lewicowych ideałów i działania.
Mhm. No to ja też mam jak najbardziej lewicowe lewicowe poglądy.
Tak.
Ale proszę powiedzieć, jak pan uważa, dlaczego w Polsce tak jest źle z tym ruchem związkowym?
Tutaj powstał ten kapitalizm troszkę drapieżny, tak.
Taki bardzo drapieżny. Tak.
I na przykład w Finlandii jest nie do pomyślenia, że pielęgniarka czy pracownik budowlany, który kieruje dźwigiem, jest przedsiębiorcą jednoosobowym.
Mhm. No tak, tak, tak. Jednoosobową firmą, tak.
Po to, żeby Ta ustawa o pracy nie obowiązywała, prawo pracy.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
To jest wynik takiego dzikiego, szybkiego przejścia w nowy system.
Mhm. Czy też nie wiem, czy pan też sobie zdaje sprawę, że przecież tam w tych postulatach Solidarności, tam 21 postulatów było oczywiście też prawo do strajku. No i to prawo do strajków w tej chwili w Polsce jest dosyć iluzoryczne. Takie niby jest, ale go nie do końca jest, ponieważ trzeba jakieś spełnić wymogi, referendum, to, tamto.
Tak.
Najlepiej jak się pracodawca zgodzi.
<laughs> Proponuję.
On powie, dobra, zróbcie strajk.
Tak.
No to jest jakaś tragedia. W Finlandii chyba tak nie jest.
No tak.
Ludzie umieją walczyć o swoje.
Tak, ale tam też jest taka stała współpraca między pracodawcą a związkami zawodowymi i w dużych zakładach na przykład przedstawiciel związków zawodowych jest członkiem zarządu, czy tam w władzach spółki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także też on nie, tylko on.
To nie korumpuje związkowców? Takie mam pytanie. Bo u nas takie rzeczy były i to korumpowało związkowców.
Okej, a tam jest trochę inne podejście, bo wtedy taki związkowiec jest orientowany w sytuacji gospodarczej, finansowej spółki, o jego możliwościach.
Mhm. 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 Mhm.
Ale jest bardzo ścisła też procedura takich strajków i w ogóle pracodawcy są też zobowiązani do takich szczerych rozmów już w wczesnym etapie konfliktu albo jak trzeba robić zwolnienia i tak dalej.
Mhm. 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 Tak.
Także to jest takie uregulowane dosyć ściśle.
Tak, tak, tak. Mhm.
Natomiast no, w Polsce były spektakularne sukcesy strajków.
Kiedyś, kiedyś.
Nie, parę lat temu było chyba Solaris.
Mhm. A, Solaris, to tam był wygrany strajk, ja zgadzam się.
Tak, jeszcze przedtem było w tej fabryce, która robi wełnę mineralną. Nie pamiętam nazwy.
Mm. Też nie pamiętam, ale coś było takiego.
Tak.
To.
Także no, ludzie pracy muszą walczyć, taki jest.
Mhm. Mhm. Wie pan, ja zapytałem o to, czy to nie korumpuje, bo ja pamiętam te czasy, kiedy u nas FSO, to fabryka samochodów na Żeraniu, kiedy próbowano i skutecznie zniszczono tą fabrykę, to tam polskie ustawodawstwo mówiło, że jak się ktoś jest na etacie związkowym, ileś tam związek ma członków, to należy się etat związkowy i wtedy taki związkowiec musi zarabiać minimum tyle, co zarabiał na stanowisku pracy, na etacie.
Tak. A, okej.
Ale to było minimum. Pracodawca w FSO płacił mu 3 razy tyle, nie musiał, ale nie za nic, wie pan, o co chodzi.
A, okej. A, okej. No. Nie, no w Finlandii to jest nie do pomyślenia, bo tam przede wszystkim jest tak, że każdy może sprawdzić, ile kto zarabia, takie statystyki.
No właśnie. Mhm. A u nas to są tajemnice.
W Polsce są tajemnice.
Tak.
Tam każdy wie, ile sąsiad zarabia, ile ma majątku, ile zarobił w ubiegłym roku, ile płaci.
Mhm. To taka transparentność dobra jest, na pewno.
Transparentność jest bardzo dobra.
Mhm.
Tak. Wiem, że w Polsce się rozmawia teraz o jawności wynagrodzenia.
Tak, bo to w ogóle dyrektywa jakaś... Większość tych dyrektyw Unii to mi się średnio podoba, ale ta jest akurat, że wszelkie ogłoszenia jakieś o pracę powinny zawierać płacę, jaką się proponuje.
Tak.
A u nas to jest, no, najczęściej nie ma, no po prostu przyjeżdżasz, gadasz, a potem dowiadujesz się, że za minimalną.
Tak. Nawet jak jest ogłoszenie pracy, na przykład u nas to się nie podaje kwotach, tylko są tak pewna klasyfikacja.
Tak. Klasyfikacja, rozumiem.
I tak każdy jak gdyby czyta ogłoszenie, wie, okej, moje wynagrodzenie będzie takie, takie.
Pan mi powie w dwóch słowach, co tu zrobić, żeby tu była Finlandia?
<laughs> No, pamiętam ten czas przemian, bardzo ja kibicowałem za to, żeby w Polsce prowadzić skandynawski system. No ale nie.
Ale nas nikt nie pytał o zdanie. Przyszedł Balcerowicz i <laughs> zrobił zupełnie co innego.
Mój a propos, jestem studentem Balcerowicza, także on mnie uczył.
Tak, aha.
Także wybrano wtedy rzeczywiście taki model kapitalizmu i to tak pozostało.
A to nie było konieczne.
No nie zabieram głosu.
To nie był jedyny model, jaki można było wybrać.
Wiem, że ja wtedy
Jako uczeń Balcerowicza pan nie zabiera głosu, tak?
ja wtedy widziałem kolegów też z uczelni SGPiS, którzy na przykład byli bardzo mocno zaangażowani w samorządowym systemie gospodarczym czy spółdzielczym, które powraca a propos teraz. Także
Oby, bo to dobra idea, spółdzielczość to taka kiedyś w Polsce silna, przed wojną, jeszcze drugą wojną światową.
tak. Ale no prawda też jest taka, że to była nie lada zadanie wyjść z tego marazmu, jaki Polska miała, także Balcerowicz i nie Balcerowicz, to każdy musiał dokonać radykalnych zmian.
Tak, ale u nas to się wielu mówi, ja przynajmniej należę do tych, że wylewano dziecko z kąpielą.
No łatwo być mądrym po kilkudziesięciu latach, także.
No. Ale sam pan mówi, że pan był zwolennikiem tego, żeby iść w model skandynawski.
Ale to znaczy ja się czuję dobrze.
A myśmy poszli w model somalijski, no.
No tak, ale nie jest moim zadaniem pouczać ani tutaj proponować cokolwiek.
Ale nie, to nie o to chodzi. Po prostu rozmawiamy na ulicach.
Nie, ale no, nawet wtedy.
Tak, rozumiem, rozumiem.
Także. Natomiast teraz Polska ma moim zdaniem gigantyczny potencjał rozwoju. Ja obserwuję, jak wchodzą zagraniczni inwestorzy. Bezrobocie jest niskie. Właśnie wczoraj czy przedwczoraj było, <clears throat> czytałem o nastrojach w Niemczech i w Polsce i Niemcy są kiepskie, kiepskie.
To jest niskie. Gorsze. Gorsze. Niemcy mają kiepskie perspektywy, tak?
Polska. Bo ja powiem panu tak, że Polacy to jest wyjątkowy naród. Polacy są przedsiębiorcy, zawsze musieli jakoś sobie poradzić. Wiesz, no tak się mówi, to nie jest pejoratywne trochę słowo, ale musieli sobie poradzić i poradzili i poradzą też.
Kombinować. Ja wiem.
Moim zdaniem to jest wspaniały kraj. Nie dam swego słowa powiedzieć na temat Polski.
To ja jestem bardziej krytyczny wobec mojego kraju, chociaż jak najbardziej go kocham. Ja mówię o państwie. Państwo to jednak nie to samo co kraj. Lubię mój naród, lubię moje społeczeństwo, ale rządy to my mamy złe. No, takie jest moje zdanie.
Ja nie zajmuję stanowiska.
Ja rozumiem, jasne. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję serdecznie.
No jak państwo wiedzą, ludzie generalnie zielonego pojęcia nie mają w większości, co to za święto, a młodzi to już w szczególności. I sonda wyszłaby kiepsko, gdyby nie dobrze zaznajomiony z tym Fin.